Hej, cześć, witajcie! Z tej strony Koster Gamer, na kanale Koster Gamer. E, masło maślane, nieważne, dawno się tak nie witałem, więc czemu nie? Wczoraj nagrywałem losowe granie, magię YouTube'a, bo zobaczycie je dopiero w piątek, a to widzicie we wtorek, także no. <laughs> No to, wczoraj nie miałem zbytnio skilla, yy, ale to się dowiecie dlaczego yy, tak uważałem, że nie miałem skilla. A dzisiaj próbujemy Detroita i mam nadzieję, że tym razem nie zginiemy nigdzie ani nic. Wiecie, O C B. No, standardowo ustawiam sobie stoperek. Chociaż w sumie nie trzeba stoperka. Przecież to jest jedna misja, to na pół godziny będzie trwać na spokojnie. To nie jest losowe granie, że trzeba się wziąć i powstrzymywać, żeby za długo nie nagrywać. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał, który był opublikowany w poprzednim tygodniu, w piątek. No i tyle, co mogę <laughs> powiedzieć. Zaczynamy po prostu. No, także lecimy. Zobaczymy, co dzisiaj będzie. Mamy trzeciego stycznia, więc może pojawi mi się komunikat noworoczny. Byłoby fajnie. Quantic Dream. Detroit Become Human.
Dawno cię nie widziałam. Cieszę się, że wracasz. W imieniu CyberLife życzę ci szczęśliwego nowego roku. Wszystkiego najlepszego dla ciebie i twoich bliskich.
Dziękuję bardzo za życzenia. E, trochę po fakcie, ale co z tego. Ja już wam wkleiłem w poprzednim odcinku te życzenia, e, ale tutaj jeszcze raz je usłyszeliśmy już teraz naprawdę w grze. Enter, kontynuujemy. Staram się naprawić te shadery, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wygląda teraz lepiej. <laughs> Ale to widzieliście w poprzednim odcinku. Ale to widzieliście w poprzednim odcinku. Więc no, dobra. O, mam nadzieję, że nie będzie klikania. O, jedź. Eden Club. dwudziesta siedemnaście. Ciekawe.
O, mam wrażenie, że mi ktoś ryje wiertarką w czaszce. A pewien jesteś, że to tu?
To adres z raportu.
Okej. No dobra. No to chodźmy.
Kurde, to jest ta misja, w której będę musiał podjąć bardzo ciężki wybór. Tak, trochę to przyspoilerowałem jednak. Nie wiem, co z tym faktem zrobić. Nie oglądałem całej misji, więc nie wiem. Ale wiem, że tutaj ten wybór będzie do podjęcia.
Matka.
Kurde. Jakiś taki jest... Trochę... No. Ej. Czemu on ma... O właśnie, <laughs> kierunkowskaz miał włączony, ale wyłączył już. A dobra, policjanci, policjantki.
Najseksowniejsze androidy w mieście. Ja już wiem, czemu ci tak zależało.
He.
O masz.
O. Faktycznie? A, faktycznie jest.
Witam w klubie Eden.
Eee... Co on się tak trzyma tego? Śmiesznie, kurde.
Connor! Co ty odpierdalasz?
Idę, poruczniku.
Analizuję. A dobra, jedziemy.
Chyba nie odbierzecie mi licencji, prawda? Nie miałbym z tym nic wspólnego.
Śledztwo jest cały czas w toku. Nie mogę nic panu w tej chwili powiedzieć. Cześć, Hank.
Cześć, Ben, jak tam?
To tam
O, to jest ten gościu.
ten pokój. A tak przy okazji, Gavin też tu jest.
A, świetnie. Umarlak i dupek, na to czekałem.
Aha, podążaj za Hankiem, tak po prostu. No dobrze.
Porucznik Anderson i jego przydupas. Nie macie kurwa co robić?
Przydzielono nas do wszystkich spraw z udziałem androidów.
No co ty? Marnujecie tylko czas. To jakiś zbok, który <laughs> trochę przedobrzył z zabawą.
Mhm.
<laughs>
Rzucimy okiem tak czy siak, jeśli można.
Dobra, spadamy. E, zaczyna tu walić gorzałą.
Dobranoc, poruczniku.
Jest zaginął? No ciekawe, ciekawe. Ojejciuś. No dobra, sprawdzam najpierw ją może. Zwykły Android. Wydaje mi się.
O, ej, ej, ej! O, Connor, ale z ciebie oblech! Zaraz się spawiuję.
<laughs> Model W L czterysta, no dobra, standardowo. Zdiagnozujemy.
Krytyczny biokomponent jakiś. Nie wiem, nie znam się, nie orientuję się. Ale wygląda, że to co jej się stało, kurde. Bo ja jestem jakiś ślepy. Nie wiem, dało. E, no to co, to idziemy jeszcze tutaj tego gościa sprawdzić. No, przesuń się, Hank. Hank, odsuń się. Da, zbadamy go. Kogo my tu mamy? Graham Michel. Niedawno zmarł. Ślady duszenia. Przyczyna śmierci uduszenie. Aha, czyli android go udusił? Zawał serca. Brak oznak incydentu kardiologicznego. Przyczyną zgonu nie był zawał serca. Aha, czyli nie był. Dobra, rekonstrukcja. Ofiara została duszona. No to... Co on musiał zrobić, ten gościu? I czemu on się rozwalił? Ten android. Znaczy, ja bym się nie dziwił, ale dlaczego? <laughs>
Nie umarł na atak serca.
Gratulacje.
Został uduszony.
Tak, widziałem ślady na szyi. Ale to niczego nie dowodzi. Może robił na ostro.
Żeby dostać się do pamięci androidki, trzeba ją reaktywować.
Dasz radę?
Oczywiście.
Jest poważnie uszkodzona. Jeśli mi się uda, to na minutę, a nawet krócej. Mam nadzieję, że się czegoś od niej dowiemy.
No nie, będę z nim gadać teraz. Spokojnie. Wyjaśnij.
Zostałaś uszkodzona, a ja cię reaktywowałem. Wszystko jest dobrze.
Czy on... On nie żyje?
Fakty.
Powiedz, co się stało.
Zaczął mnie uderzać. Raz za razem.
Ty go zabiłaś?
Nie. Nie, nie zabiłam go.
Byliście tu sami? Czy może był ktoś jeszcze?
Chciał się zabawić z dwiema. Tak mówił, była jeszcze druga.
Jaki był model tej androidki? Wyglądała jak ty?
Kurde, nic się nie dowiedziałem.
Była tu druga androidka. Minęła ponad godzina, na pewno dawno się zmyła.
Nie. Nie mogła wyjść niepostrzeżenie w takim stroju. Może nadal tu być.
Dasz radę znaleźć defekta wśród androidów w tym klubie?
Nie wiem. <laughs>
Defektów nie da się łatwo wykryć.
Cholera, musi być jakiś sposób.
Może naoczny świadek, ktoś, kto widział, jak wychodzi z pokoju. Pójdę pogadać z menadżerem, może on coś widział. Daj znać, jak się czegoś dowiesz.
Ojej, dobra, idziemy tu.
Znałeś ofiarę?
Nie, może był tu dwa czy trzy razy. Ci faceci nie są specjalnie gadatliwi.
Brak linii, panie.
Przychodzą, robią swoje i wracają do siebie.
Spróbuj ponownie.
Były wcześniej problemy z androidami?
Dobra, na razie niech się coś dowie.
No, raz. Straciliśmy model dwa, trzy miesiące temu. Ten sam. Zniknął. Nie wiemy, co się stało.
Zapewne nie macie tu żadnych kamer monitoringu, co?
<laughs> A w życiu. Wie pan, dlatego właśnie ludzie cenią ten klub. Dyskrecja. Przychodzą i odchodzą bez śladu.
Jasne, jasne. Biznes kwitnie, co nie?
Tak, nie narzekam.
Panie poruczniku, podejdzie pan?
Znalazłeś coś?
Możliwe.
No okej.
Wynajmie pan tę Tracy?
Connor, kurwa, mamy ważniejsze rzeczy na głowie.
Okay.
Proszę, poruczniku. Niech mi pan zaufa.
Tracy będziemy aktywowywać.
Mm.
Ah, jedź, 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 jedź.
Witaj. trzydzieści minut kosztuje dwadzieścia dziewięć dolarów. Proszę potwierdzić zakup.
Będę się z tego tłumaczył w księgowości.
Aha, tak. <laughs>
Zakup dokonany. Klub Eden życzy wielu przyjemnych wrażeń.
Proszę bardzo.
Ale muszę sobie z nim teraz porozmawiać jakoś.
Miło cię poznać. Chodź za mną. Pokażę ci pokój.
Okej, co teraz?
A teraz z nim porozmawiam. Sądujemy. Uuu.
Ja cię słucham, Connor. Co ty robisz?
Uuu, jakie fajne. Kurde. O, o, mamy, mamy coś. Niebieska włosa Tracy szło w kierunku wyjścia. Ty, fajne to jest. Se podglądamy po prostu ją, jak se wychodzi. Dobra, mamy to.
Widziała coś.
O czym ty mówisz? Co z tego?
Defekt wyszedł z pokoju. Niebieskowłosa Tracy. Klub czyści pamięć wszystkich androidów co dwie godziny. Zostało kilka minut na znalezienie świadka.
Aha.
Ale co ja mam zrobić w takim wypadku? Co? Czekaj.
Ej, i co ja mam jej powiedzieć?
Rozmyśliłem się! Spróbujmy z tym.
Obym nie żałował.
Halo. Androidka wróciła do klubu. O! Ale co ja z tym faktem mam w takim razie zrobić?
Wi- Widział tę niebieską Tracy. Wiem, którędy poszła.
To na co czekasz?
Nie mogę wyjść.
Tu wszędzie są androidy. Skąd będziesz wiedział, który widział?
Ją niebieskowłosą Tracy. Ajdź, tutaj jest słabo. O, mamy coś. Androidka weszła do czerwonego pokoju. Jezus. Dobra. No, do księgowej będzie ciekawie. Dobra, idziemy tam. Nie mogę sobie pobiegać, kurde? Nie. Myślę, że najlepiej będzie sprawdzić tego, który tam jest. On najwięcej może widzieć. Bo stoi cały czas prosto. Tu, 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 tu. Kurde no. Aha, nic nie widział, serio? Śmiechu warte w tym momencie to jest. Serio? Dobra, który może wiedzieć coś?
Nie.
Może wiedzieć.
Znów straciłem ślad.
O, ten może coś wiedzieć. Nie, no on też nic nie wiedział, serio? O, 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 coś było? Coś było? Czekaj. Kurde. Seriously? No ja pierniczę.
Android nic nie widział. Gdzieś się musiałem pomylić.
To chyba najdroższe dochodzenie w całej mojej karierze zawodowej.
No ja też tak myślę. O, jest coś. No, serio? On... Oni się gapią na siebie. Ja pierniczę. Serio? Ale który android może to mieć? Czemu się akurat gapią na dół?
Nic.
To a ten?
Niebieskowłosa Tracy tędy nie szła.
Ja cię smolę. Zaś to samo? Coś jest, jest, jest. Mamy je, mamy, jest, dobrze. Weszła do niebieskiego pokoju. Aha, czy ona weszła do czerwonego? Dobra. Dobra. Kurde, szybko.
Ja pierniczę, który może Android coś wiedzieć? Ej, wydaje mi się, że ten, raczej on tutaj... Ten może najszybciej coś... O, o jest. Nie, nie mów, że ona się gapi na dół, na ziemię. Serio? O, jest, jednak coś, jednak coś widzi. Schowała się w pokoju, no dobra. Czyli będzie pościg. No, ja pierniczę, ale który pokój? Tam, dobra, okej, lecimy szybko. Wejdź. Ona może wybiec. Opuszczenie pokoju? Aha, śmieszne. No w sumie jest available, no to ten. Dobra, sprawdzamy tego w takim razie. Biedny Hank <laughs> wykorzystuje. E... Ojć. Czemu ona leży? No dobra, nie wiem. Kurna. Ty, bo tu jest sprzątający.
Nie. Znów straciłem ślad.
Wydałem tyle szmalcu i nie bawiłem się nawet minuty.
Aha, śmiesznie. Dobra. O, o, mamy, mamy, mamy coś. Aha, czy ona jest staff only. To już nie wydałeś, na spokojnie.
Wiem, gdzie poszła. Za mną!
Kurwa mać, co tu się w ogóle dzieje?
<laughs> No idź szybciej, Connor. Ile mamy czasu?
Czekaj. Ja się tym zajmę.
O, no dobrze, okej. Ale czemu z bronią na nią wyskakuje? Ja pierniczę. No, szybko, szybko. No idź, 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 idź. No idź, kurna, Connor.
Kurwa! Za późno!
Niebieska włosa Tracy, no kurde, no. Ubrania? Nie przebrała się, czy się przebrała? Nie wiem. Ale dużo mi to dało, okej, tak powiem. Czemu ja nie mogę przejść tak o po prostu? O, no kurde, no. Czekaj, tak. No, szybko, kurna, Connor. A piernicze, tyś to jest po prostu powolny. Nie wiem, co będzie robione z tym. O, coś. Nawiązanie do R dziewięć.
Chryste, spójrz tu.
Ona tu musi być w takim razie.
Dymają i aż się rozsypią, a potem wyrzucają.
Aha, będę sobie czytać, tak? Tech Addict. Śmieszne. Nie, nie, nie chcę czytać. <laughs> Sobie może poszukam coś innego. Dobra, co my tu mamy? Tam jest coś, jakaś wskazówka. Nie no, w tym oświetleniu to ja dużo widzę. Connor, nie plącz się, kurde. O, coś mamy, krew niebieską. Ta. Niom, niom. Om, niom, niom. O, to chyba ona. Coś mi się wydaje. A, wiecie, jeszcze tam trzeba iść. Dobra, idziemy pod to. Może ona jest na tym, na stole. Czy coś. Nie wiem, gdzie to iść tam. Jak to dojść, kurna, do tego miejsca? Okej, aha, czyli tutaj już wychodzę, tak? O, coś jest.
Ludzie są kurwa jebnięci. Odechciało im się prawdziwych związków, wolą kupować androidy. Żeby im gotowały, rozkładały
O, Hank ma trochę rację. <laughs>
nogi na zawołanie. Kogo jeszcze obchodzą uczucia? Już niedługo wszyscy
Na nic nie mam, tak? Jakie są jeszcze zadania?
wyginiemy. Bo ludzie wolą kupić sobie syntetyka niż kochać drugiego człowieka. Ja pierdolę.
Nie obchodzi mnie to. To gdzie ja mogę, kurna, znaleźć ją? Poszukaj ślady krwi. Jest dużo tych androidów, kurna. Zbyt dużo może nawet. Nie, ona raczej... No tylko tamta gazeta mi się świeci, no. Chyba że idę na pole, no. Na polu może być. Dobra, to jeszcze tam sprawdzimy. O, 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 coś tam jest. Tam są jakieś androidy. Coś tam się ukryła. Nie. Kurde. Honor, proszę cię. Weź żeś, kurna, to szukaj lepiej. Mogę zejść stąd jakoś? Nie, tak po prostu, kurta, będę sobie siedział na tym. No właśnie, przeczesuj magazyn. O, ja pierdzielę. Honor. Jesteś bezskuteczny dzisiaj, albo to ja jestem bezskuteczny właśnie. No. Jeź, ale się przestraszyłem tego. No, zaś ta gazeta mi się świeci, ale nic więcej. Ty, czekaj.
Tu mam niebieską krew.
No chodź, Connor! Zwijamy się.
Nie zwijamy się, no gdzie?
Tak.
Tak.
Już idę.
Jest. Okej, wystarczyło wziąć i ten.
Ani kroku!
Spokojnie. S. D. S. D. S. D, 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 D. S. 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 D. Eee, kurde, nie wiem. Eee, przy, przewróć. D. Nie wiem, jestem jakiś głupi. S. Rzuć w sumie, dobra. Zaraz coś trzeba klikać, coś mi się wydaje. Za długo to trwa. Honor, co ty robisz? O, lubią się.
Szybko! Uciekają nam!
Zaś to samo, zaś ta sama decyzja. Jedna, druga, D. S. Nie rozstrzelać jej, bo stracę informację nawet. D. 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 S. S. Oszczędź. Dwa. Zostawiamy ją. Mogłem strzelić, ale się, się cieszcie.
Kiedy on zmaltretował Tracy, wiedziałam, co będzie. Tak bardzo się bałam. Błagałam, żeby przestał, ale nie słuchał. Zacisnęłam mu ręce wokół szyi i trzymałam, aż przestał się ruszać.
Wcale nie chciałam go zabić. Chciałam po prostu przeżyć. Wrócić do ukochanej.
Mm-hmm.
Chciałam jeszcze raz znaleźć się w jej ramionach i zapomnieć o ludziach, smrodzie ich potu i okropnych słowach. Chodź, idziemy.
Um. No.
Może to i lepiej. Ha.
Zakończyliśmy tą misję. E, patrzymy się tutaj. Okej. Halo, proszę się. Okej, co my tu mamy? Niestabilność programu, <laughs> opinia publiczna, sceptycyzm, chęć przyjaźń i Amanda zaufanie. E, jest fajnie, ogólnie mówiąc. E, spokojne podejście. Opuszczono miejsce zbrodni. Mogłem agresywnie, ale w sumie nic bym się raczej, raczej bym ją zestresował. E, nie wiem, jakoś bym nie dał sobie możliwości takiej. Jakby nie, nie czułbym się z tym dobrze. E, szukałem droida, który był świadkiem i nie znaleźć pewnie. Tutaj byłoby i tutaj by się już skończyło. E, ścigaj defekta, wejdź do magazynu, wszystko zrobiłem. Nawet coś tutaj jednego nie trafiłem, ale chyba tutaj było, że nie znaleźć też. I tutaj by się skończyło. Mm, zbadaj niebieskowłosego defekta. Defekty atakują, wygraj walkę. No i tutaj nie wygraj, przegraj pewnie i one by też uciekły, albo coś. Connor może by został zniszczony. No i tutaj jest oszczędź defekta, czyli defekty uciekły. No i strzelić, czyli niestety by pewnie jeden umarł, a drugi by uciekł, mi się wydaje. Ale no, trochę sobie przyspoilerowałem i... Nie, nawet jeżeli bez spoilerów, raczej bym... Nie wiem, czy bym strzelił bez spoilerów. I patrzcie w ogóle, wątpliwości androidki o imieniu Tracy uciekły i tylko trzydzieści trzy przecinek sześć procent graczy odblokowało to osiągnięcie. Kurde, jestem w mniejszości. <laughs> Zazwyczaj tak jestem raczej powyżej, ale no tutaj, tutaj coś chyba nie zadziałało. Jednak może faktycznie e, trochę te spoilery, które oglądałem, wpłynęły na moją decyzję.
No cóż, takie życie. Zdarza się, więc możecie mi powiedzieć, że jednak spoilery wpłynęły. Możecie mnie za to zjeść, czy coś. Ty, jest pół godzinki, wiecie co? Ja zakończę w tym miejscu odcinek. Mm, bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku, a ja sobie właśnie teraz ten następny odcinek nagram, bo czemu nie? Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni i że wam się wszystko podobało. Mm, tak, trochę mi spoilery może nie popsuły gry, bo raczej nawet się zadowoliłem, że wiedziałem, że co będzie, ale no, mogły trochę wpłynąć na mój wybór. A tak przynajmniej sobie uciekły, będą se żyć razem i jest super. Hank mnie lubi, no, jest fajnie. Szczególnie, że on gadał, że to kupa złomu i trzymają je, aż zniszczą. No to tak to przynajmniej se uciekły i sobie jakoś pożyją. A prędzej czy później pewnie policja ich złapie. Dobra, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku za tydzień albo w sumie w piątek. Zobaczymy, wszystko się okaże.